Cześć wszystkim, Tomasz Pajdzik, Toman Music. Dzisiaj chciałem Wam pokazać interfejs firmy Shure. O, kiedyś już o tym urządzeniu wspominałem, jest często stosowany u nas do AmpRacków, do zestawów I E M. Tak więc zapraszam. No więc urządzenie wygląda tak. Z przodu są tu przyciski Select do wejść, wyjść, yy, możliwość wyboru czułości, wejścia, wyjścia, przycisk do słuchawek sprytnie chowany, w sensie potencjometr i gniazdo słuchawkowe. Z tyłu mamy osiem wyjść symetrycznych po takich złączach. Tutaj dwa wejścia, no i cztery skrętki. Jest tutaj wbudowany switch właśnie do Dante jednogigabitowy, więc co tu podłączymy, to zawsze mamy pewność, że będzie to dobrze chodzić bez żadnych specjalnych konfiguracji. W Dante kontrolerze widziany jest w ten sposób, że mamy dwa wejścia i osiem wyjść. Jak sobie tu najedziemy, to ładnie to widać. W tym momencie mamy podłączoną S Q sześć Allen Heatha. To drugie urządzenie to jest właśnie to, które jest tu pod komputerem. Jest w tym momencie skonfigurowane. Gdybyśmy mieli więcej urządzeń w sieci, no w tym momencie mamy dwa, ale gdybyśmy mieli dwa, trzy i chcieli je, y, szybko zlokalizować, to, to program Shure ułatwia to poprzez takie właśnie I D. W momencie, kiedy sobie to klikniemy, urządzenie nam mruga. Akurat kliknąłem drugie urządzenie, ale kliknijmy to dolne. O właśnie, w ten sposób można sobie to zidentyfikować. Zalogujemy się na urządzenie. Po otworzeniu już konkretnego urządzenia możemy sobie je również stąd sprawdzić, czy jest to na pewno to. No i zobaczcie, jeżeli sobie wypuszczę AUXa pierwszego, w tym momencie to, co mówię, się powinno pojawić na danym urządzeniu. AUXa drugiego i to nam się tu pojawia. Widać to nawet na wskaźnikach wysterowania. AUX trzeci na stole też nam się pojawia. No i od razu mamy sygnał analogowy z tyłu.
Tak więc jeżeli o to chodzi, to urządzenia są naprawdę świetne. Możemy sobie opiąć jednym urządzeniem od razu cztery I E M-y. Można pomyśleć, że no teraz już I E M-y są robione również z Dante. No ale jeżeli pomyślimy, że mamy, dajmy na to sześć, siedem czy osiem urządzeń i zepniemy to wszystko w sieć, to nam się zrobi latencja automatycznie dużo większa. Natomiast jeżeli zepniemy jeden czy dwa takie Shury, które nam obsługuje cztery zestawy od razu, no to mamy w zasadzie jedno urządzenie lub maksymalnie dwa w sieci. Bardzo ciekawą funkcją, na którą jeszcze warto zwrócić uwagę tutaj w opcjach, jest coś takiego jak blokowanie przedniego panelu. Jeżeli sobie to zablokujemy, nikt nam nic nie zrobi już, nie zmieni żadnych ustawień, nie zmieni czułości wejścia, wyjścia. Jest to, no, uważam, na scenie bardzo przydatna funkcja. No i tu Wam pokażę jeszcze gotowy case pod I E M. Zajmujemy się produkcją case'ów, więc taki case naszej firmy już ze wszystkim, tylko opiąć. Tutaj mamy na przykład case ze wzmacniaczami, mamy tu osiem kanałów i właśnie też osiem kanałów obsługuje taki sam interfejs Dante. Wpinamy się w zasadzie jedną skrętką tutaj i mamy wszystko opięte. Tak więc to chyba tyle, jeśli chodzi o, o to urządzenie. Jeżeli ktoś chciałby sobie wynająć na przykład u nas takiego case'a z końcówkami mocy, zobaczyć, jak to działa, no to zapraszamy. Dziękuję, pozdrawiam. Tomasz Pajdzik, Toman Music.